Znajdujemy się w Spale, w ogromnej hali olimpijskiej. Tu odbędą się zawody lekkoatletyczne organizowane przez powiat opoczyński. Naszym gościem jest pan starosta Józef Róg. I panie starosto, pozwolę sobie zadać pytanie, odkąd ta inicjatywa powiatowych zawodów lekkoatletycznych już trwa?
Są to siódme indywidualne mistrzostwa powiatu opoczyńskiego w lekkiej atletyce. Ja jako starosta pochwalę się, że zainicjowałem to z Międzyszkolnym Lekkoatletycznym Związkiem. Nauczyciele przyszli do mnie z taką propozycją, żebyśmy coś zrobili tutaj dla młodzieży właśnie w tej formule. No i tak zaczęło się może trochę na zasadzie prób i błędów, ale okazało się, że ta inicjatywa przerosła nasze oczekiwania. W tej chwili jest tylu chętnych, że musimy ograniczać to organizacyjnie, regulaminowo, bo nie jesteśmy w stanie zapewnić tutaj możliwości rywalizacji dla wszystkich uczestników. To przerasta nasze możliwości organizacyjne i finansowe.
Czyli jeżeli jest tak dużo, to dziś ilu będzie startowało zawodników i z ilu szkół?
Nie znam dokładnej liczby szkół, w każdym bądź razie ze wszystkich gmin powiatu opoczyńskiego. Jak wiemy, są to trzy kategorie szkoły: podstawowe, gimnazja i ponadgimnazjalne. Uczestników jest około 600 i to jest taka liczba, daje nam możliwość, żeby to zorganizować w jednym dniu, bo tak naprawdę no, rozciąganie tego w czasie jest dla nas zbyt trudne i organizacyjnie, i tak jak powiedziałem, finansowo. Musimy płacić za halę, tą młodzież trzeba przywieźć, no, zapewnić jakiś poczęstunek. Także może to nie są zbyt duże pieniądze, ale to jest około 15 tysięcy złotych, które kosztuje taka impreza. W tym roku wszyscy uczestnicy dostaną koszulki pamiątkowe z inskrypcjami sponsorów. Także każdy będzie miał pamiątkę, oprócz tego, że dostają zwycięzcy medale i puchary.
No tak, czyli pieniądze i jeszcze raz pieniądze, ale wy potraficie załatwić, bo to nie jedyna chyba inicjatywa sportowa starostwa.
Ale to jest największa inicjatywa sportowa i największa lekkoatletyczna, bo te wszystkie pozostałe, które są, no, to są w grach zespołowych, również w lekkoatletyczne, ale nie w takim wymiarze. Tutaj naprawdę jest to święto lekkiej atletyki dla powiatu opoczyńskiego, dla młodzieży powiatu opoczyńskiego. Naprawdę zachęcam wszystkich, którzy mieliby czas i chęć tutaj przyjechania do Spały, bo przecież można przyjechać i obejrzeć, jaki entuzjazm, jaka radość jest właśnie wynikająca z możliwości tutaj startu. Wiadomo, że poziom sportowy jest zróżnicowany, bo różne są możliwości bazowe w szkołach.
No, są mniejsze, większe szkoły, lepiej przygotowane. Tutaj prym wiedzie przeważnie zespół szkół prywatnych w Opocznie, który ma sekcję bardzo dobrze rozwiniętą, lekkoatletyczną i szczególnie w sztafetach i biegach to rzeczywiście ta młodzież jest lepiej przygotowana, ale rywalizacja jest naprawdę piękna i fair play prowadzona.
No panie starosto, jak to już tak rozeszło się po powiecie i nie tylko, to na pewno te zawody odwiedzają jacyś zacni goście sportowi.
No dzisiaj mamy zaszczyt gościć tutaj panią Wandę Panfil, mistrzynię olimpijską. Myślę, że to jest taki dla młodzieży bardzo ważne wydarzenie.
No i mistrzynią świata.
Tak, w biegach maratońskich, jak pamiętamy.
Maraton.
I są tutaj zaproszeni posłowie. Z tego co widziałem, jest radna wojewódzka. Zobaczymy, kto jeszcze przyjedzie. W każdym bądź razie na pewno politycy też chcą wspierać tą inicjatywę, bo jest bardzo potrzebna i bardzo ważna dla rozwoju naszej młodzieży.
Pani Wanda to z naszego terenu się wywodzi.
Tak, pani Wanda pamięta o tym, jest tutaj, mieszka, bo ona przecież pochodzi z Kraśnicy. Tutaj zaczynała trenować, potem trenowała już profesjonalnie w starcie Tomaszów Mazowiecki. Także pierwsze kroki to ten obszar właśnie tutaj Spały, także stąd jej kariera się zaczęła, no i tutaj z sentymentem przyjeżdża, pewnie się sama może na ten temat wypowiedzieć, ale my traktujemy ją jako przykład dla młodzieży, taki bardzo dobry przykład, żeby zachęcić do wysiłku, bo to jednak, żeby osiągnąć poziom sportowy, no to trzeba ileś tam czasu i zaangażowania, wytrwałości, bo to wymaga ogromnego wysiłku, dyscypliny wewnętrznej, no i talentu też, no ale bez pracy nic się nie da osiągnąć.
Nie da się osiągnąć. Czyli kończąc rozmowę, miejmy taką nadzieję, że wśród tej młodzieży może się znajdzie właśnie jakaś następczyni lub następca mistrzostw światowych i olimpijskich.
No mamy taką nadzieję i mamy takie przykłady, bo przecież Adam Kszczot, który tutaj też biegał, w tej chwili jest mistrzem świata. Także na pewno mamy utalentowaną młodzież i trzeba im stwarzać warunki, żeby mogli się rozwijać.
Czyli kończąc, niech ziemia opoczyńska będzie kuźnią talentów.
Witam pana Arkadiusza Gajewskiego, radnego Sejmiku Województwa Łódzkiego. Witam panią Beatę Elżbietę Kuleszyk, przewodniczącą Komisji Nauki, Kultury i Sportu Sejmiku Województwa Łódzkiego.
Moi drodzy, witam Was na dzisiejszym święcie lekkiej atletyki w Spale. Święcie lekkiej atletyki dla młodzieży powiatu opoczyńskiego. Życzę Wam, abyście te zawody przeżywali w sportowej atmosferze w duchu fair play. Siódme halowe mistrzostwa szkół powiatu opoczyńskiego w lekkiej atletyce uważam za otwarte.
Uwaga, pierwszy bieg na 60 metrów. Ostatni raz Gimnazjum Konkurs się już rozpoczyna. Na 60 metrów. Na pierwszym miejscu Drugiej klasy młodszych lub z klasy kilogramów starszych metrów. Wyraźnie prowadzenie, czy się ofensywnie? Tak, zwycięstwo. Skoków dla chłopców szkół gimnazjalnych. Tutaj rodzicom jest i tak jak tutaj Jacek powiedział, zapraszamy rodziców ze szkół podstawowych. Mówili Państwu.
I ruszyli.
2, 3, 1, 2.
Raz, raz, raz. 1, 2, 1. Na 60 metrów Julia Sołtysiak, Szkoła Podstawowa w Wójcinie. Zapraszamy na podium i duże brawa. Julia Sołtysiak, Wójcin. Przypomnę, dekorują Paweł Wojciech Brokalski, pan starosta i Wenów i pan wójt Paweł Wenus. Na miejscu drugim Klaudia Gorączyk, Szkoła Podstawowa Stoi. I duże brawa dla Klaudii. I również poprosimy panów o wręczenie dyplomu, medalu za zajęcie drugie miejsce. Duże brawa dla Angeliki. Tytuł Mistrzyni Powiatu Podwójnego Angeliki.
To jedyna, no.
Nie, ja z nią.
Dziewczęta gimnazja na biegu 60 metrów.